Jezu Chryste, Ty przechodzisz obok nas i obok naszych niedoli i widzisz, czego potrzebujemy. Z ufnością chcemy przedstawić Ci nasze prośby.
Módlmy się za Kościół powszechny oraz o jedność chrześcijan i wierność w wypełnianiu przykazań Bożych.
Módlmy się za papieża i duszpasterzy o pomyślne wypełnianie swojej posługi.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
Módlmy się za pielgrzymów, duchowych pielgrzymów i tych, którzy łączą się z nami przez media, o duchowe owoce w czasie pielgrzymowania.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
Módlmy się we wszystkich intencjach, w których sprawowana jest dzisiejsza msza święta.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin i bliskich, za zmarłych pielgrzymów, o łaskę zbawienia dla ich dusz.
Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię. Wysłuchaj nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
Jezu Chryste, Ty znasz nasze serca, przed Tobą je otwieramy i ufamy, że poprowadzisz nas drogami świętości, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.